By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Przychodzę dzisiaj do Was z porównywaczami. Ta seria nawet Wam się spodobała, gdzie porównuję różne rzeczy, różne dwie rzeczy, żeby film nie trwał długo. Zresztą u mnie do 10 minut to spoko. Pierwsza z książek, którą chcę Wam przedstawić, to jest Spalona żywcem. Ja ją przeczytałam w półtorej godziny, twarda okładka ze świata książki. Słuchajcie, czyta się ją fajnie, bo co prawda chyba to jest dziesiątka, oj, ja Wam pokazałam, dziesiątka, czcionka, ale ją naprawdę się bardzo szybko czyta. Słuchajcie, książka jak książka, tak jak mówi tytuł, niczego więcej się nie możemy po tej książce spodziewać, tylko o tym, że po prostu niestety kobiety nie są szanowane w niektórych krajach i po prostu traktowane gorzej niż zwierzęta, są oblewane kwasem. Niesłusznie przeważnie w 90%, ponieważ mężowie tych kobiet ubzdurają sobie coś, cokolwiek, nie wiem, zupa była zasłona, ryż niedogotowany, a już o zdradzie nie wspomnę, nawet jeżeli ta kobieta jest niewinna, nic się nigdy z innym mężczyzną nie zadziało, to mąż ma prawo oblać ją kwasem. No okej, dobra, słuchajcie, teraz jest tak. Książka u mnie zostawiła pewien niedosyt, ponieważ ja wcześniej, i tutaj takie małe ostrzeżenie, ja wcześniej dobre 2-3 tygodnie, zanim zakupiłam tę książkę, oglądałam bodajże u Drzyzgi wywiad z tą kobietą, wywiad z tą bohaterką tej książki. Był bardzo obszerny. Ten program był chyba tylko i wyłącznie poświęcony jej, więc około godziny słuchania. I to był błąd. Błąd był taki, że jak ja nasłuchałam się wszystkiego już na tym, dowiedziałam się wszystkiego na tym reportażu u Drzyzgi, to czytając tę książkę już nie była dla mnie taka ciekawa. Nie zróbcie tego samego błędu. Najpierw kupcie książkę, przeczytajcie, a później jak macie ochotę, a jest też jakiś wyreżyserowany taki program, gdzie można odtworzyć wiadomości i przeżycia danej bohaterki lub bohatera, to nie róbcie tego, bo to potem wpływa na czytanie książki. Inaczej chyba jest z filmem. Film jakby był, myślę, że byłby ciekawszy od książki, o może w ten sposób, a tutaj właśnie, no cóż, no tak jak mówię, niedosyt, szybko się czyta. Dla mnie czegoś tu jeszcze zabrakło, nie wiem czemu, to nie ma rysunków, nie wiem czego mi zabrakło, może po prostu tak jak mówię, że no wiecie, jak obejrzycie, Jak obejrzycie reportaż, wywiad, no to potem oczekujecie jeszcze czegoś więcej, czego się dowiedzieliście z tego reportażu. Tu niestety, tu tego zabrakło. Ja to czytałam szybko i do tej książki już nie wrócę. Zostawiam Was z nią. Warto przeczytać, oczywiście, że tak, warto znać w inne kultury niż w tej, w której mieszkamy i się wychowujemy. W każdym razie powiedzcie, napiszcie mi koniecznie w komentarzu albo na priv, jak Wam wygodnie, kto z Was przeczytał najpierw książkę, a potem zobaczył w telewizji właśnie reportaż i wywiad z bohaterką tej książki. I czy macie takie same odczucia jak ja? W takim razie porównujemy drugą książkę, Papa.
Słuchajcie, i druga książka, z którą przychodzę, to są Złe psy w imię zasad. Nie powiem, tu powinny być 3 kropki. Kto oglądał psy, ten wie, co tu powinno być, brzydkie słowo. To jest książka. Czemu jest tak? O, może tak. To jest książka. Jeżeli ktoś z Was uwielbia książki o polskich gliniarzach, policjantach, jak zwał, tak zwał, o polskiej mafii, o korupcji w polskiej mafii, w polskiej policji, o wyścigach, o bandytach i tak dalej. To jest książka dla Was, kochani, naprawdę. To jest książka od początku do końca przesiąknięta wszystkim, co byśmy chcieli, aby w tej książce było, czyli napady, rabunki, gwałty niekoniecznie. Raczej książka oparta jest na tym, co policja wykonuje, w sensie łapie bandytów, nieraz tam czapnie jakąś kaskę, gdzieś tam coś ściągnie, jakiś haracz, ale raczej w dobrej mierze. Są tacy, którzy też są źli. Wszystko jest w tej książce od początku do końca. Słuchajcie, tu mam, że przeceniona była z 36 na 27 zł. Gdyby kosztowała 36, też bym ją kupiła. Warta jest swojej ceny, naprawdę od początku do końca, od pierwszego zdania do ostatniego. Słuchajcie, ja ją jak skończę inaczej. Czytałam, czytałam, czytałam. Długo ją czytałam, bo ją można przeczytać naprawdę w 2 wieczory, ale ja ją sobie zostawiłam na takie wyjście z psem. Wiecie, pies sobie biega tu, tam po trawie, tu, tam swoje rzeczy robi, wykonuje, hasa, że ja za nim nie biegam, bo nie mogę, więc sobie siedziałam na ławeczce albo na krzesełeczku i po prostu to była książka, którą jak wychodziłam z psem, brałam ze sobą i po prostu ile pies potrzebował czasu, ja tyle czasu czytałam. Słuchajcie, czytałam, czytając, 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 koniec, no bo wiadomo, jakiś tam rozdział, podrozdziały i tak dalej, kończą się czymś, ja przechodzę dalej, patrzę, a tu koniec książki. Słuchajcie, ja dawno nie miałam tak, że ja czekałam, co będzie dalej, a tu się książka skończyła. Książka kończy się <laughs> Tak jak zawsze mówię, że film w labiryncie, ani A, ani B, nie wiadomo co dalej w takim, w pełnym tego słowa znaczeniu. Ale kupiłam już drugą część jakby, nie wiem, czy to jest druga część, czy kontynuacja, czy to jest pierwsza, którą ja teraz kupiłam, a to jest druga. W każdym razie zaczęłam ją czytać, zobaczymy. Recenzja ukaże się oczywiście. Słuchajcie, co tu jest? Statyw widać, sorry. Źle ustawiłam, dobra już. Porównując obydwie książki, tak jak tutaj już wszystko Wam powiedziałam, tu jest miękka okładka, ale to nie robi. Stron do czytania tak naprawdę jest 355, bo tylko strona taka maleńka, zobaczcie, spis treści. Bardzo szybko się czyta, mimo że jest dość dużo odstęp marginesowa, ale jest bardzo mała przestrzeń między jednymi rozdziałami a podrozdziałami. Naprawdę czyta się jednym tchem tak naprawdę. No i to jest wszystko, co mogę na ten temat książki powiedzieć. Jeżeli lubicie takie książki, będziecie nią zauroczeni. Tak jak tutaj miałam niedosyt, bo tak jak mówię, powtarzam, po prostu zrobiłam błąd i obejrzałam wywiad z panią, z bohaterką tej książki, więc ta książka już nic więcej nie wniosła do mojej wiadomości, mimo że się czegoś więcej spodziewałam. Tutaj nie oglądałam, ja nie oglądałam Pitbulla. Podobno to jest książka inaczej, Pitbull jest na faktach i ta książka coś ma wspólnego z Pitbullem, z tym serialem. Ja nie oglądałam, pół odcinka obejrzałam, jakoś mnie nie zaciekawił i już więcej nie obejrzałam, już któryś tam chyba sezon jest, tak? Nie wiem. W każdym razie książka tak, godna polecenia tak, jestem na tak, druga część zobaczymy, czy będzie tak samo porywająca jak ta. Tutaj jeszcze mam podobną w ten deseń książkę, też na faktach. Zobaczymy, jak ją przeczytam. Nie okaleczajcie mnie, bodajże się nazywa. Także tamta druga, Złe psy i potem znowu Nie okaleczajcie mnie. Zobaczymy znowu porównanie. Ja specjalnie bez kozery robię tak, że nie biorę dwóch z tych samych serii, czyli dwa kryminały albo dwa jakieś tam, wiecie, biograficzne, dwie książki. Robię to specjalnie, żeby mieć porównanie zupełnie innych faktów, innych książek, innych opowieści i żebyście też mieli jakiś tam wzgląd na to. Także co, ja się cieplutko z Wami żegnam, polecam, polecam oczywiście, ale przed zobaczeniem wywiadu. Najpierw przeczytajcie książkę, a później zobaczcie wywiad. Cieplutko się z Wami żegnam. Kochana Moniu, Szmaragdowa 81, całuję Cię mocno. Zaraz Ci wysyłam, jak chcesz przeczytać i zobaczymy, czy też będziesz miała takie samo zdanie jak ja. Pa, pa.